Tą grę chciałam mieć w swojej kolekcji. I jest to możliwe dzięki wydawnictwu Epee, a dokładnie są to słowa na okrągło, znane powszechnie jako Tuple. Mamy tu kilka kategorii, ale ja wymyśliłam dla nas nieco inną, fajniejszą.
No, wiedziałem, że coś odwalisz. No dawaj.
<laughs> Najlepsze gry planszowe dla dwóch osób. Możesz zacząć.
A. Władca Pierścieni Pojedynek o Śródziemie.
Splendor. Duel.
Eee...
One eternity later.
<laughs> No masz to.
Eee, nie ma U! Unmatched chciałem powiedzieć.
Kelp masz za sobą. Dobra, daję Ci drugą szansę. Gry planszowe z naszej kolekcji. Abominacja.
A jest to z Vanguard.
Yy, Blood Rage.
Eee, Perseverance.
Yy, Dominion.
Mm, um, Fateforge.
Etherfields.
Um, Cyklady.
Yy, Resurgence.
Um, Wilki.
Yy, Kemet.
Eee, Lupin Louis.
Yy, ty, ty, Teotihuacan.
Sushi Roll.
O, Neuroshima Hex.
Mm. Ha, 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 ha. Ciężko będzie. Jenga.
Nie!
Kurde!
<laughs> A wy dajcie znać, w jakiej kategorii chcielibyście nas sprawdzić.
zero dwa.